I tak właśnie powstaje pyszny kurczak w cieście naleśnikowym. Zaczynamy od dodania dwóch jajek do miski. Dolewamy mleko. Wsypujemy sześć łyżek mąki. Dodajemy ulubione przyprawy oraz sól i pieprz. Wszystko razem mieszamy. Ja wzięłam sobie za małą miseczkę, więc zaraz zobaczycie, że przełożyłam wszystko do większej i musiałam dodać trochę mleka, żeby ciasto zrobiło się bardziej rzadkie. Konsystencja, którą powinniśmy uzyskać, to takie bardzo, bardzo gęste ciasto naleśnikowe. Teraz przechodzimy do naszego kurczaka, który powinien być pocięty na wąskie paski. Doprawiamy go ulubionymi przyprawami i obtaczamy w tych przyprawach. Następnie mięso wrzucamy do miski z ciastem naleśnikowym. Wszystko razem dokładnie mieszamy, żeby ciasto oblepiło kurczaka z każdej strony, po czym wstawiamy nasze paseczki na rozgrzany olej. Standardowo smażymy z dwóch stron na złocisty kolor, po czym wyciągamy na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym, żeby odsączyć nadmiar tłuszczu. Kurczak wychodzi naprawdę soczysty, a panierka z ciasta daje mu niesamowity smak.